Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Sniki, witam was w drugim odcineczku Olden Ery. Gramy sobie Nekropolią luźnie, sobie ją testujemy na luźnie, jak za dawnych dobrych czasów, z dwoma, trzema bohaterami sobie po prostu klikamy i sobie gramy, testujemy mechaniki w tym demie, testujemy, w jaki sposób ten Heroes będzie się rozwijał, czy mi się spodoba, czy nie. Jak na razie się w miarę fajnie bawiłem i w miarę fajnie bawię. Oglądalność nie jest jakoś bardzo wielka, więc zostawcie łapkę, komentarz, udostępniajcie, żeby się niosło, bo będę dzięki temu bardziej wdzięczny i szczęśliwszy. I cóż, grajmy sobie dalej, tak? Testujmy sobie. Ktoś mi powiedział, żebym sobie blury wyczyścił, zmniejszył blury i już sobie patrzę na coś takiego, czy gdzie to jest do cholery są te blury. Cienie chmur, mgła dystansowa, głębia ostrości, cienie chmur, ale jakby nie widzę tutaj nic stricte takiego pod te rzeczy. Albo jestem głupi, albo ślepy, nie wiem, nie widzę. Okej. Okay. No to ciekawe w sumie. Dobra, może zerknę sobie na to później. Jak tutaj teraz wiem, że głównym bohaterem sobie szedłem powalczyć i zdobyć sobie tutaj troszeczkę tych typków. Widzę oczywiście przeciwnik, czyli w sensie komputer oczywiście coś tam potracił, kto by się spodziewał. A nam się nie śpieszy, więc sobie spróbujemy go po prostu w jakiś tam sposób na spokojnie wystrzelać. No, ostatecznie nie zawsze wychodzę na tym lepiej <laughs> niż komputer jak to walczy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja się tutaj na spokojnie pozastawiam, bo czemu nie? No i zobaczymy. Zobaczymy, on może sobie podejdzie, mamy jakieś czary ciekawe, wybuch energii. No dobra, to nic tak istotnego, co mógłbym realnie się tym, szczerze powiedziawszy, przejmować. Nie przejmuję się tym, więc po prostu bijmy, nabijajmy sobie tej energii. Nie mamy dużo, a tu widzę na nekropolii pod Lisza, który skrzesza, jest bardzo, bardzo istotną i bardzo ważną opcją, którą trzeba gdzieś sobie... Dobra, i tak straciłem przez swoją ignorancję. Na razie dam sobie waity. Zauważyłem, że on mnie tutaj aż tak mocno podejdzie. No nie mogę wskrzesić, nie mam punktów skupienia, więc tego nie mogę do końca zrobić. No to jest trochę głupie, że on się mi tak odsuwa, nie wiem, co zrobić, żeby mi się nie odsuwał, może dacie mi znać. Może dacie, może mi nie dacie znać, czas pokaże.
No i dobra, no straciłem w sumie... Może być, chyba nawet mniej niż ten komputer ostatecznie. Jakieś wskrzeszenie mi tutaj weszło, jakieś rzeczy sobie zboostowałem, weźmiemy sobie ten mieczyk, porozwijamy się. Tu realnie sporo rzeczy sobie pozbierałem, z tej strony mogę wrócić do głównej części tej mapki. To nie jest duża mapa, tu wiecie, tu nie jest jakoś niesamowicie, trzeba czekać, wiele robić. Mamy jakieś kopalnie drewna, rudy. Z tego co widzę złoto jeszcze jakieś tutaj jest, więc rozbudowujmy sobie i sprawdzajmy. A jak się wam podoba to miasto, oczywiście short pewnie wleciał, ankieta także odnośnie tego miasta porównując do innych wcześniejszych części. Ja wam osobiście od razu mogę powiedzieć, że jeżeli będzie to lekko jeszcze usprawnione, bardziej tak jak słyszałem, jak ktoś napisał, chyba podziękuję Łukasz, o ile się nie mylę, mam nadzieję, nie pomyliłem, że będzie to animowane w taki sposób, jak jest w Heroesie 5, że będzie można się tutaj przemieszczać kamerą. To będzie super klimatyczne, bo samo miasto w sobie, poza tym interfejsem, który mnie drażni, jeśli chodzi o mobilkowość, to tutaj sam fakt trochę wyglądu tego miasta jest no naprawdę w porządku, tak? Jakby jestem z tego powodu bardzo, bym powiedział, szczerze zadowolony. Potrzebuję gildię magów, żeby zrobić studnię dusz. Ja bym chciał, moi drodzy, mieć, cóż, wampiry. Kto by nie chciał mieć wampiry? Każdy by chciał mieć wampiry, tylko potrzebujemy na to rtęci, której na ten moment po prostu nie mamy, więc na spokojnie możemy sobie zrobić coś takiego. Brytanii umarłe, dzień szósty. No szczerze powiedziawszy, wolałbym realnie sobie zrobić przyrost, a potem zrobić kasę, bo i tak tej kasy w miarę dobrze mamy przyrost, a potrzebujemy więcej jednostek, żeby po prostu sobie na spokojnie pewne rzeczy czyścić, bo ta mapka jest naprawdę bardzo, bardzo malutka, no i więcej nic o niej nie można za bardzo powiedzieć. Mamy tutaj prawa, które skoczyły do przodu z mojego punktu widzenia. 5 jednostek rudy to ciągle mało, przyrost szkieletów też by się przydał, więc to na ten moment zostawiam, to na ten moment nie ruszam, dlatego też w sumie warto jest mieć to wiekuiste oblicze, bo to daje też te prawa, tak? Daje też te prawa, daje szansę rozwoju w tych tematach i bardzo może być to ciekawe. Ja sobie tak ciągle, to jest frakcja, która jest gdzieś jakaś może być porównywalna do Heroesa 5, do 6, do 7, do 3, bo to jest jednak typowa, klasyczna nekropolia. Tak jak świątynia była zamkiem przystanią, tak tutaj nekropolia to jest po prostu nekropolia. I czy będzie superowa, czy będzie świetna, się, że tak powiem, okaże. Boję się grać z tymi strzelcami, bo po prostu nie chcę realnie tracić. Ja sobie może po prostu wrócę, wezmę sobie armię i po prostu wtedy na spokojnie se pójdziemy pograć i ogarnąć resztę tematów, tak? Tutaj nikt nas nie ściga, gramy sobie stricte for fun, bez żadnej presji, bez żadnego denerwowania się, bez żadnych tryhardów. No bo widziałem, że niektórzy oczywiście robią, testują jebusy, testują takie różne rzeczy, bardzo mocno w to idą. Ale ja tutaj nie, ja tutaj już nie chcę być tak naprawdę. O, coś tam jest drożej. Dobra, werbujmy sobie Lisza na pewno. No ciebie sobie zwerbuję, bo jesteś bardzo solidnym członkiem naszej tutaj zabawnej drużyny. Zabawnej drużyny wojowników i ten. Wezmę sobie gildię magów, żeby mieć książkę, żeby móc sobie tutaj mieć czary. Jakieś tam, żeby były. Widzę tutaj magia zmierzchu i coś z magii brzasku. Zmierzchu, no to dobra, będziemy sobie to zerkać i testować. Bo o co tutaj chodzi? Wiem, że wielu z was już gdzieniegdzie oglądała te wszystkie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ale co odleczę, to nie ucieczę, w sensie z mojej strony warto sobie pograć swoim, moim własnym, na spokojnym tempem. Ktoś tu mówił, że tu na jedynki można rozdzielić tym przyciskiem i to jest super pomyślane, tak? To już od razu mówię, że to mi się osobiście podoba. Podoba mi się bardzo mocno. Boję się tutaj trochę bić z tym typem, bo nie wiem za bardzo, co to jest za jednostka. No tu też nie będzie łatwo, tak? Jakby z tej strony nie będzie łatwo, więc na spokojnie myślę, żeby sobie po prostu pójść na tą jednostkę tutaj, otworzyć sobie tą część mapy i bawić się dalej, tak? Czy coś straciliśmy? Bardzo dużo straciliśmy duszków, więc ja z tej strony oczywiście sobie tą bitwę zawalczę. Dla mnie takie 7-14 zrobiłem, no coś tutaj się wydarzyło nie do końca tak, jak miało się wydarzyć. Ja pamiętam, że ty nie strzelasz, ale ty masz ten atak o długim zasięgu, więc jakby muszę o tym troszeczkę pamiętać. Zobaczmy sobie, jakie tu mamy cherry. 2 do szybkości, mniej, bardzo dobrze. O i na spokojnie, fajne w sumie. Spoko sprawka, na razie sobie przelituję. No szkielek już sobie fajnie gdzieś tam strzela. Już sobie też już fajnie strzela. Mniej więcej myślę, nam się uda tutaj pozastawiać. Muszę się przeleść tak, bo trochę sobie źle ogarnąłem. Więc raczej z tej strony nie muszę się tym przejmować. On tam chwilę będzie tutaj, że tak powiem, dochodził do mnie. Sobie go na spokojnie wystrzelam. No ja tutaj biję na przykład tym bardzo mocno. Jakie on ma statystyki? Bo on naprawdę dosadnie 19 ma ataku. Powiem wam, że jest dość solidnym, jest bardzo wolny, jest taki bardzo drewniany, ma wolną szybkość, niską inicjatywę, ale potrafi walnąć. Nie mam jeszcze jakiegoś porównania, ale klimatyczne na pewno to jest jednostka i uważam, że do kompozycji Nekropolii jak najbardziej pasuje.
Bo różnie to z tym bywa tutaj, więc zobaczymy, jak to ostatecznie z tym będzie ostatecznie. Ależ się powtarzam. Okej. My sobie tury, on dostał mnie, kurde, bo przecież on ma ten atak taki. Mogłem go jeszcze w sumie spowolnić. Nie jestem w stanie za bardzo tego zrekrutować. No straciłem jednego typka, no szkoda z mojej strony. Ale i tak uważam, że mniej niż komputer stracił, to ostatecznie wyszło, w szczególności, że jakaś tam nekromancja sobie weszła. Czy to jest istotne bić się z takim strzelakiem? Osobiście uważam, że nie ma potrzeby. Spokojnie sobie zerkniemy, co tu nas czeka. Jest to jakaś, widzę, nekropolia, którą możemy zrobić, nazywa się Nicość. Nicości siła. Okej, no. To jest realnie, można powiedzieć, bardzo dobry artefakt. Bardzo dobry, tylko oni są, z tego co kojarzę, dość silni, ale potrzebuję i będę to realnie walczył, tak? Ale zacznę sobie... No i potrzebnie tą rudę wziąłem. W tej siedzibie nie umarły Brytany przyrost +1. Mógłbym sobie ich dołożyć, więc mógłbym sobie najpierw zadać tutaj sobie to zabrać, potem zabrać sobie tamto i potem mieć więcej tamtego. Wiem, że nie wiecie, o czym mówię, ale w sumie jest zabawne. A zróbmy większą moc nekromancję. A więcej siły, więcej szkieletów. Większa armia, tak? No niekoniecznie. Zobaczymy. Czas pokaże. Dobra, wezmę sobie ten zamek. Wezmę sobie to. Surowców sporo tutaj jest. Mainem pójdę sobie tutaj. No 1-1, no jakby z mojej strony, czy jestem w stanie mniej stracić? A jeden duszek, jeden Brytan, to tak szczerze powiedziawszy, to mogę odpuścić. <laughs> Tutaj aż bym się tym szczerze powiedziawszy jakoś bardzo nie przejmował. Zwiększa przyrost stworzenia pierwszego stopnia we wszystkich miastach. Raczej natarcie bym chciał w tym momencie. No i mimo wszystko tutaj te łucznictwo, tak? Bo jednak łucznictwo jest tutaj dość bazowe z tego co widzę. Idziemy sobie do końca po te Brytany, no i spoko. No i teraz według mnie jestem w stanie tą normalną walkę spróbować tutaj rozegrać. Bez, myślę, problemu to powinno tutaj dla mnie wyjść. Chociaż mógłbym jeszcze sobie siłę zaklęć zrobić. To poczekajmy, mamy czas, możemy sobie zbudować coś w zamku. Potrzebujemy rtęci, żeby zrobić sobie wampira, ale też upiorny rycerz byłby dobry. Żeby mieć upiornego rycerza, potrzebujemy Który budynek? Bo Wampirzy Lord, grobowiec wojowników. Okej, potrzebujemy muru do tego, a żeby mieć mur, potrzebujemy kasę. Żeby mieć kasę, potrzebujemy budować kasę. No to w drugim zamku możemy sobie spróbować zbudować kasę. I to realnie nie jest jakoś bardzo dla nas drogie, bo to zboostuje plus te prawa dodają, które uważam, że za fajną rzecz. Bardzo dodaje głębi dodatkowej, bo ta gra po prostu nie może być nudna. Wiem, że ja gram typowo nudnym, jednym hirkiem i tak dalej, wiem, że to jest jakoś no niezbyt takie, wiecie, herosowe, takie Heroes 3 main, ale o to chodzi, żeby też się dobrze bawić. Pójdę sobie to zawalczyć, mogę tu coś stracić. Zdaję sobie z tego mocno sprawę, że mogę tu coś stracić, ale uważam, że 3 ataku. Że to chyba jednak są strzelaki. Zobaczmy, bo mogłem sobie jednak tu przekombinować i wyjść na debila. Zaraz zobaczymy. Czas pokaże. Nie, a tego długim zasięgu, no to okej, no a tego długim zasięgu, no to ja od razu mu rzucę sobie. No zwolnię na pewno jednego, żeby jeden mnie jakby tutaj osłabić, w kolejnej turze kolejnego. No strzelam dość solidnie. Ten ma slowa rzuconego takiego, no to tym jakby już trochę się nie muszę przejmować. Ten zanim coś zrobi, to chwilę minie. Źle się ułożyłem. Znaczy to i tak takie układanie trochę nie ma sensu, bo z mojego punktu widzenia mogę bić tego. Ja mam potem i tak pierwszeństwo w ruchu, więc sobie dobiję tym ugarem tego. On jest bardzo szybki. Znaczy te jednostki Nekropolii ogólnie z założenia są bardzo, bardzo w sumie przyjemne. Może go zachęcę go, ja na niego rzucę się w ten sposób. Okej, jakby ten jest spowolniony. To ja jestem w stanie coś tutaj takiego zrobić. Inicjatywę mogę zwiększyć. Mogę co najwyżej tego spowolnić, ale on i tak mnie realnie sięgnie, jak jeżeli bym chciał. On mnie realnie sięgnie tutaj. Tak sobie cofnę się. Okej, ty jesteś za blisko, to... Znaczy oni i tak w kolejnych turach mnie dobiją.
Mhm, dobra, boostujmy sobie to. Okej, z tej strony mnie zbił. Nie szkodzi. Jakby z mojej perspektywy to jest wszystko w porządku. No ty jesteś wolny, jak wolny klekotek. Strasznie jesteś wolny. Znaczy bijesz przyjemnie. Bardzo przyjemnie bijesz, ale jesteś wolny. Ale jakbym ci rzucił na przykład... No stracę tej many, zdaję sobie sprawę, że stracę many. Dobra. I on mi nie jest w stanie oddać, nie? Bo jestem atak dystansowy. No ja realnie użyłem magii i nic nie straciłem. No powiedzmy nic, nie? Ale no te dwie jakby tutaj marne rzeczy to tak średnio. W sumie doświadczenia więcej, 20%. Tego nie używałem w poprzedniej jakby rozgrywce. Można byłoby spróbować. Mhm. Nauka oczywiście, plus atak obrona. Zaawansowana logistyka. Logistyka. No tutaj zawrotne tempo mógłbym sobie to przetestować po każdej wygranej, ale to by musiało być na maksymalnym zaawansowaniu. Kara za teren zmniejszona, bo realnie warto sobie coś tam zdobywać. Okej, oczywiście, że ruda. A, nie, drewno i ruda. Myślałem, że w sensie rtęć. No i widzicie, teraz mam jakiś sobie fajny artefakt. Mhm. Mam jakieś fajne artefakty, mam jakieś zaklęcia, które są osobiście spoko sprawą. I ja mogę teraz kolejnych sobie dobijać tutaj. No i oczywiście komputer traci, tak? No tu jest ten problem, że komputer realnie traci te jednostki. To jest niewybaczalne. Oni nie są strzelającymi, no jakby... No jest kawał ich świata, no. Kawał ruchu mają. No niech nie mam też za dużo many, tak? Ten jest bardziej umierający, więc sobie go dobijemy. Bardzo dobrze. Ten ma tego długim? Nie. Nie masz, więc mogę jakby bez problemu się tutaj zbunkrować. O kurwa. O kurwa, ale dojebałem. Mi doszedł, to myślę, że ma i wysoką inicjatywę, nie popatrzyłem z pasek. No to jednak dużo przede mną w tej grze, ale straciłem szkieletów, ocie panie. 30 szkieletów mi poleciało, jestem geniuszem taktyki. Genialny jestem, moi drodzy, genialnym. Straciłem więcej niż zyskałem. Geniusz. Geniusz taktyki po prostu. Geniusz. Ja pierdzielę, ale debil ze mnie.
Kawalerzystów możemy zdobyć, tak, no to super, super, wszystko się wywaliło. Tak, tak miałem wielką armię robić, rekrutować, tak, super, super, zajebiście, nie? Super, super, debil. Nie jest tutaj, nie chcę budować. Ale dowaliłem. Ja pierdoszę, no przecież wyszedłem sobie. A on miał inicjatywę szybszą, no po prostu debil. Po prostu debil. O, ja cię panie, no wezmę to złoto, bo potrzebuję. To jest kolejna strefa. Znaczy fajnie, to jakby te blury zeszły, nie wiem jak to zmienić, ale tu jeszcze ma tu potencjał. Mimo wszystko uważam, że się przyjemnie klika, tak? Jakby głupota moja to co innego, ale sam fakt klikania jest bardzo w porządku. Straciłem bardzo dużo i mnie to martwi, bardzo dużo straciłem. Ja jestem w stanie za bardzo tutaj jakiś strzelać. Boję się teraz cokolwiek robić, bo zaraz dostanę lanie i tyle będzie. No to pokonam, tak, ale bym znowu tego samego błędu nie popełnił. Nie stracił głupio, nie? Właśnie. No nie umiem jeszcze ogarniać tych bitewek trochę. Nie umiem, nie będę tutaj zaprzeczał. To jest jeszcze dużo przede mną, żeby zdobyć na tyle poziom inteligencji herosowej. <laughs> Chciałbym ten grobowiec. Dobra, chcę spróbować upiornego rycerza mieć. Potrzebujemy mieć takie rzeczy. I sobie klikać. Czy nekropolia mi się na ten moment podoba? Bardzo, jakbym nie był tym. Nie wiem, czy ta jednostka nie jest strzelająca. Ta na pewno jest chyba strzelająca. Z tego co kojarzę, jest strzelająca, ale to jest napisane łatwa walka, więc w sumie mogę zrobić sobie save'a, bo ja też nie chcę głupio tracić, nie? Nie chcę. Nie chcemy? Chcemy czy nie chcemy? Pytanie do was. Chcemy głupio tracić? <laughs> Chcemy głupio tracić. Odcinek zrobię pod 30 minut, bo realnie nie jesteście też w stanie tej uwagi tak długo wytrzymać w tego typu filmikach. I nie będę tutaj okłamywał, że tutaj jest jakoś inaczej. Nie, jest ok, już mam na tyle siły, że go sklepałem bez żadnych strat. No jakby nie ta głupota z mojej strony, to bym był na pewno dużo lepszej pozycji. Zastanawiam się realnie nad prawami teraz. Nad prawami, tak? Prawa, nekromancja, większa nekromancja, większe szczęście, więcej przyrostów szkieletów, większe obrażenia od szkieletów, ulepszenie przyrost hien cmentarnych. Ale może tych szkieletów po prostu. Jednak mam ich trochę i niech będą zboostowani. Jednak to jest coś, co może dużo dać.
Dobrze się bawię. Ja się dobrze bawię. Nie jest gra, której spędziłbym mnóstwo godzin, bo pewne rzeczy mnie jeszcze drażnią, ale to jest tylko i wyłącznie demo, tak? Early Access będzie naprawdę ciekawą rzeczą do przetestowania, bardzo ciekawą rzeczą do ogarnięcia i tutaj na pewno będę z tego punktu widzenia się tutaj cieszył, jak będzie to coś spoko. Widzicie, mogę sobie na spokojnie dorekrutować kasę i uważam, że w tym głównym zamku mogę coś zbudować. Tak, mogę zrobić upiory, upiory, ale że wampir jest siódmopoziomowy, to jest naprawdę ciekawa sprawa. Jeszcze nie biorę tego wojska, wykorzystam jak najbardziej tego bohatera tutaj. Tutaj jest łatwa walka, więc uznajmy, że ona jest łatwa. Jednak nie jest, moi drodzy, łatwa, więc jednak coś straciłem. I znowu dużo szkieletów straciłem, więc jakby moje IQ ciągle rośnie. Ty jakby jesteś strzelającym. Tak, ty jesteś jakimś debilem, który sobie biega. Jadowity troglodyta. Śmiesznie wygląda. Nie no, to naprawdę niewiele rzeczy w tym interfejsie, ale to jest proste, tak, jakby oni to zdają sobie sprawę, że pewne rzeczy będą w stanie sobie ogarnąć i zrewidować. Mogę sobie stworzyć tą skorupę. Mogę sobie zmniejszyć obrażenia, a mogę zwiększyć sobie strzelanie. No i zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. No, dość powiem wam, że to jest potężna jednostka. Miała być łatwa walka, a nie jest łatwa walka. Muszę stąd ruszyć. Nie mogę tutaj stać, bo muszę blokować. Jak najbardziej muszę blokować. Ty jesteś w stanie ją zastawić? No nie, nie, nie bardzo, tak? Jakby z mojej strony nie, nie, nie bardzo. Straciłem za bardzo. Nie wiem, jak sobie wskrzeszać, bo jeszcze licznie jest na tyle zboostowany. Nie wiem, jak wystarczająco ładunków skupienia sobie zrobić, żeby... A dobra, wezmę sobie tak. Tego jakby się boję, nie? Jakby z mojej strony to... Duże straty polecą.
Bardzo duże. Dobra, szkielety mi jakby bije. No ten dużo bije, ale jest tak wolny, że to jest po prostu aż niesamowite. Ło kurwa, ale ty jesteś słaba. Ja cię. Co on za każdym razem oddaje? Dwa razy na rundę. No jestem debilem. Jestem, moi drodzy, zajebistym debilem. Dobra. Muszę ciebie bić. Skorupa jest fajnym zaklęciem, ale no nie jest realnie w tym momencie. Nie wiem, jaka też rolka wejdzie na tobie. Dobra rolka weszła. Bardzo dobra, no ty strzelasz wystarczająco mocno. Nie wiem, musisz się cofać. No, duszki straciłem, ale duszki są tutaj tymi one-stackami. No, nie wyszło szczerze najgorzej. Udało mi się tym liszem na szczęście wskrzesić. To jest dość, dość chyba tutaj kluczowe. Mogę dostać jakieś płytę albo sygnet. No to płytkę zbrojową, 3 obrony. Spoko, no więcej tego to się przyda. No i mamy drugi poziom, bo mamy dwójkę tego, więc fajnie. Fajnie to wyszło, szczerze powiedziawszy. Tutaj sobie pójdę i się będę zastanawiał, co robić dalej. Czy jestem w stanie cokolwiek przejść do przodu? No bo to jest dość silne, tak? Ten strzelak jest naprawdę bardzo, bardzo mocno silny. Mógłbym zrobić sobie tutaj się wycofać, wziąć sobie tą chwałę żebraka i sobie tych zrobić. Zjawy ten, pójdę sobie, bo rekrutować by było dobrze. Tu sobie jeszcze zerknę, co tam jest, okej. Tutaj niekoniecznie nic. Odwiedzono, odwiedzono. Odwiedzono wszystko. Dobra, myślę, że 27 minut to jest idealnie. Mam nadzieję, że wielu z was oglądnęło ten odcinek. Jeżeli tak, zostawcie łapkę. Dzięki za przyjście. Oświetlenie wyszło mi dzisiaj dobre mojej osoby. Ostatecznie uważam, że muszę mieć z przodu i z tyłu ciemność, żeby w miarę to było ok. Ale na razie jest jak jest, są warunki jakie są. Dzięki każdemu za oglądanie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście oglądajcie inne serie, inne shorty, które będą się stopniowo na pewno pojawiać, bo chcę przejść z Heroesów na też inne tego typu strategie i jakieś shorty, jakieś ciekawostki czy coś takiego. Mam nadzieję, że to się uda, ale na razie testujmy Nekropolis Olden Erze. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!